Twoja oferta jest niezrozumiała? Usługi endokrynologii wielostrefowej z użyciem fali R F coś tam. Brzmi poważnie, ale Twój klient pomyśli sobie, co to w ogóle jest? Dla endokrynologa na pewno ta terminologia brzmi banalnie, natomiast klient musi wiedzieć nie tyle co to jest, tylko co dzięki temu uzyska. Ja jestem Kuba Jankowski i robię marketing dla M S P. Zaobserwuj mnie, aby wiedzieć, jak rozwijać swój biznes. Nie możesz zakładać, że Twój klient przychodzi do Ciebie z wiedzą, którą posiadasz sam. Dlatego pisz prostym językiem dostosowanym do odbiorcy, który nie ma specjalistycznej wiedzy. W Twojej komunikacji i w Twojej ofercie powinny znaleźć się odpowiedzi na takie pytania jak co robisz, dla kogo to robisz, po co to robisz, jaki jest tego efekt, jak się zapisać i ewentualnie ile to kosztuje. Na przykład zabieg, który pozwoli Ci pozbyć się celulitu i wyszczuplić uda. Różnicę widać po trzech wizytach. Brzmi lepiej niż byłoby to napisane w specjalistycznej terminologii. Prawda? Zasada jest prosta. Jeśli klient nie rozumie, klient nie kupi.